Dzień dobry Polsko! Dzień dobry Świnoujście! No to płyniemy sobie tutaj promem w Świnoujściu chciałem powiedzieć, oczywiście promem w delcie Mekongu. Musimy kupić bilecik. Tutaj idziemy, idziemy, idziemy do kasy. Pan nas tutaj wyprzedził. Panie ładny, takich rzeczy się nie robi.
Się tak się wcisnął.
Taki cwaniaczek z bąbelkiem w nosie. Dobra, 7000.
7000 widzę, ale to jest za skuter, za osobę.
Nie wiem, trudno powiedzieć. Hello.
Hello.
Płacisz, płacisz, kochanie. Ile masz? Zabrać tam panu. O, to jedziemy.
Thank you. Czyli skuter 7000.
Masz tam bilecik? Thank you.
Thank you.
No i zobaczcie, jak to wygląda. Elegancko, ładnie, zgrabnie. A tamten jak się nam wtrążolił, ty cwaniak z bąblem w nosie. No to my tutaj czekamy. To się płaci chyba tylko właśnie za przejazd skutera, bo tak naprawdę chyba za człowieka się nie płaci. Chociaż coś tam pani sprzedaje. Losy oczywiście. Losy, losy, panie miły. No i wpuszczają. Będziemy jechać.
Brama taka jak w Gambii na prom, na przeprawie.
<laughs> No i promy jak w Gambii. Tam dalej stoi...
Ale w Gambii są nasze promy, co?
To jeszcze nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie?
Jeszcze jaka kocka nie opierdzieliła promów dla murzynów. Także spoko, spoko. Słuchajcie, my wjeżdżamy na prom, zobaczymy, jak to wygląda. 7000 dongów, to jest 10 tysięcy, to złote 40, przypominam.
No złotóweczkę.
Także złotóweczkę, złotóweczkę wjeżdżamy, wjeżdżamy. Zobaczcie, jak to tutaj wygląda, kochani nasi mili telewidzowie.
I to jest bez względu na to, czy jest jedna osoba na skuterze, czy dwie, czy pełno towarów, nie ma znaczenia. 7000.
<laughs> Płacisz siódemkę. Cwaniak płaci siódemkę, reszta jedzie za darmo. Panowie tutaj oficerowie stoją. Oj, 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 oj. Dobra, my sobie staniemy tutaj, bo my pójdziemy oczywiście pochodzić, pospacerować po całym promie, żeby zobaczyć, pokazać wam, jak to wszystko tutaj wygląda. Dobra, zostawiamy. Co, rampa góra już?
No już będzie zamykał.
Czekajcie, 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 ja tu muszę go postawić, żeby nie było jajek. Opa, niech on tutaj sobie stoi. Dobra, i co? Ruszamy.
Odbijamy.
No to ruszamy, panie kapitanie, ruszamy, ruszamy w rejs. Parostatkiem w długi rejs.
Piękny rejs.
Rejs, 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 da, da, da. No to idziemy wyżej, idziemy do kapitana. Da, ra, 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 da, ra, ra. Hello. Dobra, idziemy tutaj. Pan nie goni, to co, będziemy się martwić? Słuchajcie, <laughs> żeśmy wleźli na samą górę. Oni tutaj mają jakąś kuchnię polową. Nie wiem, czy wolno nam tu wejść, czy nie wolno. Jak myślisz? Wolno nam tu wejść, czy nie wolno?
Nie wiem, czy nas pan widział.
<laughs> Pan nic nie powiedział, uśmiechnął się ładnie tylko.
Pan kapitan, aha, widział ciebie, tak? No bo...
Tak, widział, widział.
No i zobaczcie, i ruszamy takim oto bielikiem, czy jak to nazwać? Tutaj krasiworem może bardziej. No.
Ten ma nazwę A.
Ten ma A, tamten był B1000.
Tak. B, tak. A ten jest A.
No właśnie, no właśnie. No to idziemy zobaczyć. Widzicie, taką mają tutaj sterówkę z jednej i z drugiej strony. Coś wam może pokażemy, jak to wygląda. Tak wygląda tutaj steróweczka. No, powiem wam, że elektroniki mają trochę. Mają, tutaj na przykład jest zegarek gdzieś. To jest cała elektronika, która tu się znajduje. A tam płynie, tam jest jakiś młodzieniec. Idziemy, przybijemy z nim piąteczkę. Zobaczcie, wyobraźcie sobie taką sytuację.
Tam jest dziecko.
Hej! Hello! To dziewczynka jest. Hej! <laughs> Jaka słodziutka. Hej, hej. Wyobrażacie sobie taką sytuację, żeby na przykład u nas na Bielikach sobie kapitan przyprowadził <laughs> wnuczkę lub córeczkę i z nią pływał w czasie przejścia?
No.
No to jest chyba nie do pomyślenia, prawda? Ale oni tu mają zupełnie inną mentalność. Tutaj jest tak, że jednak te kontakty rodzinne, wartości rodzinne, to wszystko działa troszkę inaczej.
Dziecko w pracy może być, dziecko nie jest przeszkodą w pracy w ogóle.
W żaden sposób. Dobra, to co, idziemy drugą stroną, że zejdziemy, zobaczymy, jak to wygląda.
Absolutnie.
Tutaj popatrzymy sobie, no tutaj płynie, płynie, jesteśmy, mili Państwo, ci kochani, na Mekongu. Na Mekongu, także pozdrawiamy Świnoujście, bo ten film poleci na kanał Świnoujski. Także pozdrawiamy Świnoujście z nadbudówki promu A.
Prom A.
<laughs> Prom A.
Prom A.
No właśnie, jako mieszkańcy Świnoujścia, nie rodowici, ale mieszkańcy Świnoujścia, nie mogliśmy się powstrzymać, żeby nie przepłynąć się promem. Zobaczcie, tam tak to wygląda, ale my płyniemy tyłem do przodu teraz. Dobra, idziemy na dół, zejdziemy się.
Ale jak szybciutko.
Szybko, szybko, bo on parę minut i ten. Schodź, kochanie. I będziemy schodzić, zobaczymy, jak to wygląda tam na dole.
Ła.
Jedna ręka dla pokładu, druga ręka dla siebie. Tak jest. O, ja się akurat na statkach czuję dobrze. <laughs> Gorzej z wysokościami innymi, ale takimi statkowymi to nie ma człowiek problemu. Chodź, tędy pójdziemy, w tą stronę, tak. Proszę bardzo. Ale niesamowite, niesamowite to jest miejsce, naprawdę. Bardzo fajne. Tak trochę Gambia, co?
Troszkę tak.
Gdzie to moje słonko poszło? Ona się schowała już. Tu już do cieniu, już do cieniu. Panie, potem powie, ja nie opalona, ja nie opalona, panie kochany. Zobaczcie, jak wygląda, ile tutaj ludzi. Dobra, wiecie co, ale to ja nie będę tak tutaj między nimi przechodził. Oni co prawda tutaj nie patrzą na mnie krzywo, ale ja nie lubię takich sytuacji, żeby po prostu gdzieś tam bezpośrednio kamerę w oczy ludziom wkładać, więc przejdę górą i przejdę z kamerą nad ich głowami. Przejdę kamerą nad ich głowami. <laughs> Nasz skuter stoi z tyłu. Właśnie idę, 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 bo pani kierowniczka, przewodniczka sobie poszła tam dalej. No i zobaczcie, tak właśnie wygląda ten prom, tak wygląda prom, tak jest, B100.
Tu jest B100.
To był B100, Bielik 100.
Bielik 100 popłynął, a my sobie jesteśmy tutaj na naszym A. A ile?
A zaraz zobaczymy, jak wyjdziemy. Ale nie jestem pewna, wydaje mi się, że też A100.
<laughs> A 100? I to patrz, to inny pan niesie to dziecko. Tam nosił inny, tu nosi inny. Tutaj wszyscy noszą dziecko. No, <laughs> ono ma tutaj, przyszło do ojca, czy do mamy, albo do babci lub do dziadka, no i widzisz. Chodź, zobaczymy tam, ty, a tam jest taki malutki prom jest, zobacz, J60.
Tak, widzę, ten niebieski. Mhm.
Aha. No i to, co rzeka, którą płyniemy teraz, to jest właśnie Mekong, to jest ten główny pływające wioski, tak jest.
A to jest ta wioska na rzece. Mhm.
Pojedziemy sobie, w ogóle zjedziemy i pojedziemy tam zobaczyć, jak to wygląda.
Tak. Takie wioski pływające to widzieliśmy w Kambodży.
W Kambodży, tak. Też na Mekongu zresztą, znaczy na tej części. Tam, która idzie, to nie z Mekongu, ale od tego jeziora, co odchodzi.
Przy jeziorze Sep.
No jakoś tak, no. Ale tam to było, o Jezu. Jak byliśmy jednego razu, pamiętasz? To było tak, że wszystkie te domy stały na wodzie, a drugiego razu wszystkie stały na lądzie.
Tak, na sucho. Raz na mokro, raz na sucho.
Bo się <laughs> raz się woda obsunęła. No i tak to wygląda. Tak wygląda ta przeprawa promowa, tak wygląda prom, tak wygląda tam u góry kapitan w czapeczce. Oni tu w ogóle chodzą w czapeczkach. Takie przystojne goście, co?
Tak. Tutaj w ogóle nie ma miejsc siedzących.
Nie, można stać.
Tylko <laughs> albo na skuterze.
<laughs>
Usiąść ewentualnie na schodach. Bo ty mówisz, że podobny do Gambii. Tak, oczywiście, dla mnie też podobny do Gambii, tylko że w Gambii na górze to było mnóstwo miejsc siedzących, nie?
Tak. A ten prom, pamiętasz, wtedy wpływał do takiej zatoczki.
Ten, co widzieliśmy, ale z Bentre widzieliśmy.
No wtedy.
Nie, to nie tu.
A to nie tutaj, to tak. Ludzie, człowieku, to by przez te rzeki tutaj i przez te Mekongi wszystkie i inne tutaj ciekawostki, to mi się już w ogóle wszystko myli.
To nie tu. Od dogi Mekongu,
Gdzie my byli, gdzie my nie byli, panie?
co widzieli, a czego jeszcze nie widzieli.
Tak, a mamy zamiar zobaczyć naprawdę dużo, także zostańcie z nami, lajkujcie, komentujcie, subujcie, to będziecie wszystko to wiedzieli razem z nami. Bo ta
My na tej delcie będziemy jeszcze mieszkać około 2 tygodni.
2 tygodni. Tak jest, ale potem wcale nie wracamy do domku, tylko jedziemy dalej, także zostańcie z nami, będziecie mogli to wszystko tutaj zobaczyć. Gdzie on podchodzi? Do którego miejsca?
Tu gdzieś, tam, tu, tu.
Tutaj będzie stawał, do tego, widzisz?
Aha, no.
Ale ten jaki ty, jaki króciutki od 60.
Ale wydaje mi się, że jest taki ładny, nowszy, odnowiony.
No, pomalowany, no funkielnówka nie biegany.
Mhm.
Funkielnówka nie biegany, koleżanko. O? To mają taki jeden, jak pan prezydent przyjeżdża, albo pan premier, to oni go wtedy ładnym wożą, mówią, o wie pan, my tu mamy takie promy. No tak jak u nas, nie, wiesz. 8 baniek przekręcić i do cywila. <laughs> Jak to w Świnoujściu.
Czyli pokazówka też jest.
<laughs> 8 baniek przekręcić i do cywila. Właśnie, zobaczcie, jak to tutaj wygląda.
Rzeka jest piękna, naprawdę piękna rzeka. No ktoś powie, że brudna. No nie brudna, tylko munie się. I przez to, że tyle niesie mułu, to przy okazji jest dosyć, dosyć żyzna, nie? To jest naprawdę, te tereny tutaj są bardzo żyzne. Oni tutaj uprawy robią.
Dlatego też ma ten kolor taki charakterystyczny, bo rzeki nie mają takiego koloru.
Tak jest. Potrzymaj, kochanie, już kamerkę. Idziemy do naszego wozu, bo tutaj też się zjeżdża chyba na tempa. Łe, wszyscy gotowi. No to ruszamy. Jesteś?
Jestem
Jesteś gotowa? Na przygodę po drugiej...
prawie na jawie.
Jesteś gotowa na przygodę na drugiej stronie Mekongu? Lecimy. Pozdrawiamy całe Świnoujście, pozdrawiamy naszych widzów. Trzymajcie się, jeszcze nie kończymy relacji, zostańcie z nami. Jeżeli nawet przerwiemy ten film, to będzie na pewno dalsza część na innym kanale. Zapraszamy na kanał Daniel Szysz, kanał Świnoujście w sieci. Dzięki, panie kapitanie, miłego dnia życzymy. No i jedziemy. No to rzeczywiście, funkiel nówka niebiegany.
No mówię, że jest piękne, z daleka było widać.
A, mówię, to dla VIP-ów. Jak VIP-y przyjeżdżają tutaj na wakacje, <laughs> to wtedy jadą tym nowym.
To w rejs jadą takim, tak? Idą takim, płyną takim.
Ładnie. O, a tutaj siedzą ludzie, którzy musieli kupić bilecik i czekają na odprawę. A my pędzimy, jesteśmy za przeprawą promową. No i tak to tu wygląda. Tak to tutaj wygląda. O, my musimy tam w lewo jechać, tam pojedziemy, nie?
No, na tą wiochę.
Dobra, no to zawrócimy tutaj. Oho, dobra, sorry, sorry. Sorry. O, tu miałem zawrócić. Ej, kolego, natrąbiłeś na mnie i co? I zmiana planu teraz. Dobra, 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 dobra. Nie rób takich rzeczy, bo ty na mnie trąbisz, a ja i tak muszę tutaj skręcić. <laughs> To nie ma znaczenia. Dla nich nie ma znaczenia, ale panie...
Oni lubią trąbić, trąbią na każdym kroku.
Dokładnie, no. Nie ma znaczenia. Potrąbię na ciebie, potrąbię i będzie elegancko.
On zatrąbi, powie cześć, on zatrąbi, powie uważaj, on zatrąbi, powie wyprzedzam, jadę prosto, skręcam.
<laughs> Dokładnie. I tutaj mamy ten wjazd na przeprawę, ale my na przeprawę jeszcze nie jedziemy. Pojedziemy zobaczyć tą wioskę, czy będzie można tam przejść. Także do zobaczenia z trasy, do zobaczenia.